On zniknął, gdy było już tak miło? Już Ci tłumaczę, co się stało, daj tylko plusik, żeby żadne treści o przyciąganiu tego właściwego partnera Ci nie umknęły. Mężczyźni często traktują początkowy etap relacji jak wyzwanie. Dopóki jesteś odległa, niedostępna, dotąd będą próbować Cię zdobyć. Ale w momencie, gdy okażesz mu swoje uczucia i zaangażowanie, wszystko nagle znika. Dlaczego? Bo on nie szuka prawdziwej relacji, tylko potwierdzenia własnej wartości. A gdy już je dostał, już nie jest zainteresowany. Tacy mężczyźni boją się prawdziwej bliskości. Wystarczy, że zobaczą Twoje zaangażowanie, a od razu się wycofują. I wiesz co? To nie jest Twoja wina. Ty nie zrobiłaś nic złego, okazując mu swoje uczucia. Problem leży po jego stronie. Dlatego przestań się zastanawiać, czy dałaś mu wystarczająco dużo przestrzeni. Przestań analizować, co zrobiłaś nie tak. Jeśli mężczyzna ucieka, gdy relacja staje się bliższa, on po prostu nie jest gotowy na prawdziwą więź. A w moim e-booku 10 kroków do przyciągania właściwego partnera, do którego link znajdziesz tam na górze, pokazuję, jak rozpoznawać takie wzorce już na wczesnym etapie i jak przyciągać mężczyzn gotowych na prawdziwe zaangażowanie, a nie tych, którzy znikają po miesiącu. Zasługujesz na kogoś, kto będzie przy tobie niezależnie od tego, ile uczuć mu pokażesz.